Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj zabieram Was w jedno z najbardziej niesamowitych miejsc, jakie miałem okazję zobaczyć we Francji. Wyruszamy do Aiguille du Midi, skalnej iglicy, która wbija się w niebo prawie na cztery tysiące metrów. Nasza przygoda zaczyna się w Chamonix, małym, urokliwym miasteczku otulonym przez potężne góry. Wsiadamy do kolejki linowej, która wspina się niemal pionowo po skalnych ścianach. To jedna z największych różnic wysokości na tak krótkiej trasie w Europie. Prawie dwa tysiące osiemset metrów w kilkanaście minut. Z każdą sekundą krajobraz staje się coraz bardziej surrealistyczny. Wreszcie jesteśmy na górze. Pierwszy krok na platformę i odbiera dech. Mont Blanc dosłownie przed tobą. Ogromny, majestatyczny, jakby chciał powiedzieć: witaj w moim świecie. Dookoła ostre granie, lodowce, śnieżne czapy. Nawet latem, kiedy w dolinie jest gorąco, tutaj króluje zima. Na Aiguille du Midi znajduje się kilka platform widokowych. Z każdej z nich rozciąga się widok, który trudno ubrać w słowa. To miejsce to nie tylko widoki. To początek marzeń i początek ryzyka. Dla większości turystów to punkt widokowy, ale dla wspinaczy to brama do czegoś znacznie większego. Właśnie stąd ruszają zespoły na tak zwaną Drogę Trzech M. To prawdziwa wyprawa wysokogórska, która wymaga odwagi, techniki, odporności na zimno i przede wszystkim pokory. Cały rejon Aiguille du Midi to mekka alpinistów z całego świata. I choć wygląda to jak bajka, nie dajcie się zwieść. Góry są piękne, ale bywają bezlitosne. Udało mi się złapać moment, gdy z jednej z grani osunęła się niewielka lawina kamienisto-śnieżna. Dla doświadczonego oka nic groźnego, ale to przestroga, bo wystarczy zmiana pogody, opady, jeden krok za daleko i kończy się bajka. Dlatego tak ważne jest przygotowanie, szacunek i świadomość ryzyka. Niestety, kiedy byliśmy na górze, Mont Blanc ukrył się za chmurami. I wiecie co? Trochę szkoda. Ale takie są góry, kapryśne, nieprzewidywalne. Czasem dają ci wszystko, czasem zostawiają cię z domysłem. Ale nawet wtedy czujesz potęgę tego miejsca.
Bilet w dwie strony kosztuje około osiemdziesiąt euro za osobę dorosłą, natomiast w jedną stronę około sześćdziesiąt. Po dotarciu na górę otrzymujesz bilet numerowany, który pozwala Ci tam zostać około dwie godziny. Przed zjazdem musi być podany czas powrotu. Na koniec powiem jedno, jeśli będziecie w Chamonix, nie zastanawiajcie się ani chwili. Aiguille du Midi to miejsce, które zostaje z Tobą na długo. Dzięki moi drodzy za obejrzenie i do następnego. Trzymajcie się, cześć.